Się w tym rowie. W jego brzegach były wykopane liczne wnęki. To też pokazuje, jak bezradni byli Polacy wobec tego, co się działo. Do jednej z nich schowaliśmy się wraz z małą Eleonorą. Mama zasłoniła nas białą płachtą. Pod zasłoną widziałam, jak nadeszli banderowcy. Jeden z nich krzyknął: strzelaj! Drugi odpowiedział po ukraińsku: koły nie mają kul, czyli nie mam kul. Ten drugi wrzasnął: to rubaj sekiroj, to, to rżnij siekierą. I zaczęło się. Nastąpił straszliwy krzyk, prośby o darowanie życia. Napastnicy nie znali litości, rąbali siekierami, kłuli bagnetami. Jeden z nich stał na brzegu rowu i gdy ktoś próbował uciec, to strzelał do niego. Inna relacja. Z Rumna. Józef Suchocki był ożeniony z Ukrainką. Wysłał on swoją siostrę po buty i ubranie. Sam z uwagi na bezpieczeństwo mieszkał u ojca w Rumnie, a żona w Pałanikach. Jego siostra została we wsi Pałaniki zatrzymana przez banderowców, którzy zrobili z niej widowisko makabryczne. Rozebrali do naga, wycięli język, posadzili na wozie przystrojonym gałęźmi i wozili po wsi jako symbol konającej Polski. To widowisko trwało prawie przez pół dnia aż do zmroku. Pod wieczór dziew- dziewczynę zawieziono na tak zwane kopisko, gdzie grzebano padłe zwierzęta. Patrzcie, zbezczeszczenie ciała ludzkiego. Tam wykopano dół, do którego włożono ją w pozycji stojącej po szyję i tak konała w męczarniach przez kilka godzin. Wola Ostrowiecka. Henryk Klotz. Mordercy zrezygnowali z mordowania pojedynczo każdej osoby. Postanowili załatwić to zbiorowo. Do izb lekcyjnych, w których byliśmy zgromadzeni, zaczęto wrzucać granaty i strzelać z pistoletów maszynowych. Już pierwsze strzały i wybuchy granatów zabiły część osób, innych poraniły. Znaleźliśmy się jak gdyby w kręgu piekielnych czeluści. Jęk rannych, płacz dzieci, rozdzierający krzyk matek, huk strzałów, wreszcie dym. Zbrodniarze spod znaku Tryzuba podpalili budynek szkolny. W upalny sierpniowy dzień płonął jak pochodnia. Ofiary jeszcze żywe znalazły się w pułapce bez wyjścia, skazane na śmierć w płomieniach. Nie sposób wyrazić słowami grozy tej sytuacji. Język jest tu zbyt ubogi. Ukraińcy z ogromną pas pasją pastwili się nad rannymi. Podobno było nawet coś takiego, że kto wymyślił, proszę Państwa, chodziło o to, żeby wymyśl, wymyśleć wymyślniejszy sposób zadawania cierpień. Kiedy w Porycku w ciągu dwudziestu, dwudziestu minut zaszczelono tych ludzi w tym kościele, poza tymi, którzy się schronili, to później skradziono paramenty liturgiczne, pito wino mszalne i bawiono się, proszę Państwa. I bawiono się, ciesząc się z tego, że ciesząc się z tego, że kolejna polska miejscowość została zlikwidowana.
Byłem cały umazany krwią cudzą i własną. Strach przykuł mnie do ziemi. Bałem się już nie śmierci, lecz tych męczarni, jakie oni rannym zadawali. Trzykrotnie przewracali mnie i kopali. Nie zorientowali się, że jeszcze żyję. Obok mnie leżała kobieta, Maria Jesionek, matka trojga dzieci, dwóch synów. Jeden ośmio, drugi pięcioletni i niemowlę ośmiomiesięczne. Ona też wyskoczyła z płonącego budynku wraz z dziećmi tuż przede mną. Morderca ugodził ją kulą, leżała martwa na swym uduszonym niemowlęciu. Jej ośmioletni syn też został zaszczelony. Ten pięcioletni siedział przy martwej matce, szarpał ją i wołał: Mamo, wstawaj, chodźmy do domu. Płakał. Podbiegł do niego Ukrainiec, przyłożył lufę karabinu do głowy i strzelił. Dzieciak przewrócił się na plecy matki, a przywarłszy do jej pleców swoje plecy, wyciągnął ręce do góry jak w modlitwie. Jest zdjęcie, które pokazuje roślinę, rodzinę Jesionczaków. Ksiądz Marecki opowiadał, że rozmawiał kiedyś z człowiekiem, który miał zdjęcie swojej rodziny. To jedyna pamiątka. I pochowano, życzył sobie, żeby go pochować z tym zdjęciem. Słyszałem kiedyś relację osoby, która patrząc na zdjęcie swojej rodziny w trumnach kazała to zdjęcie spalić, bo nie była w stanie tego psychicznie znieść. Proszę Państwa, jeszcze, jeszcze jedna, może jeszcze jedna relacja. Zebranych ludzi mordowano w różny sposób. Morderca wyrywał dziecko z rąk matki i trzymając za nóżki, walił jego główką o płot lub o ścianę, aż mózg rozbryzgiwał się. Kiedy matka krzyczała, drugi przebijał ją widłami. Niektóre małe dzieci oprawcy żywcem rzucali do studni, większe zabijali kołkami, rąbali siekierami, zapędzali do piwnicy na ziemniaki i tam zasypywali ziemią. Jest rzeczą, proszę Państwa, wręcz niewyobrażalną, że do tych mordów nawoływali duchowni prawosławni i też duchowni grecko-katolicy. Ale trzeba też uczciwie powiedzieć, że wśród Ukraińców byli też tacy, którzy ratowali Polaków. I o tych może parę słów. Proszę Państwa, gdybyśmy popatrzyli na to społeczeństwo ukraińskie wtedy, to mamy kilka grup ludzi. Największą grupą, może inaczej, pierwszą grupą to są ci, którzy wydawali rozkazy, czyli Iwan Łytwyńczuków, Łytwynczuk, czyli Dmytro Klaczkiwski, Wasyl Iwachiw. Oto rozkaz z pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Przystępujemy do powstania zbrojnego. Jest to działanie wojskowe i jako takie skierowane przeciwko okupantowi. Obecny jednak okupant jest przejściowy. Nie należy więc tracić sił na walce z nim. Właściwy okupant to ten, który nadchodzi. Mowa o kim? O Związku Sowieckim. Jeśli chodzi o sprawę polską, to nie jest zagadnienie wojskowe, tylko mniejszościowe. Rozwiążemy je tak, jak Hitler sprawę żydowską. Chyba że usuną się sami. I proszę Państwa, czasami niektórzy historycy, czy ukraińscy, polscy też mówią, że kierowano do polskiej ludności ostrzeżenia. Tych ostrzeżeń było bardzo, bardzo mało.
I jeszcze jedna rzecz. Później jest taki drugi rozkaz, który mówi wyraźnie, że trzeba wykorzystać ten moment wycofania się Niemców i nadejścia, pomiędzy wycofaniem się Niemców a nadejściem Sowietów i zlikwidować całą ludność polską od szóstego, tam się czasami mówi nawet tylko o mężczyznach, ale mordowano wszystkich, od szóstego do sześćdziesiątego roku życia. I jest powiedziane wyraźnie w tym rozkazie, nie możemy tej okazji przegapić i musimy za wszelką cenę osłabić polskie siły, tak aby Polacy nie mieli później pretensji do naszych ziem. Może o tych sprawiedliwych jeszcze parę słów. Proszę Państwa, trzy, może jakieś trzy, trzy relacje. Jedna relacja bardzo, bardzo ciekawa. Tru, tru, trzeba było sobie zadać pytanie, czy rzeczywiście ten Ukrainiec był sprawiedliwy. Trzymałem się za, za rękę swej starszej siostry mającej dwanaście lat. Oboje wskoczyliśmy w gęstwinę leśną, następnie wybiegliśmy na pole, w rosnące jeszcze zboże. Uciekaliśmy razem. Za nami konno popędził jakiś Ukrainiec z karabinem. Pamiętam, że potknąłem się i upadłem w zbożu lub wysokiej trawie. Moja siostra pobiegła dalej, za nią pognał konny bandyta. Widziałem i słyszałem, jak ją dopędził i chciał zastrzelić. Siostra zaczęła go prosić, by darował jej życie. Po chwili padł strzał karabinowy, a napastnik zawrócił konia i odjechał w kierunku lasu. Mnie widocznie nie zauważył. Podniosłem się, patrząc, co się stało z siostrą. Zobaczyłem, że ona żyje. Stała i rozglądała się wokół, szukając mnie wzrokiem. Opowiedziała mi o swoim ocaleniu tak. Gdy dopadł mnie ten banderowiec i skierował lufę karabinu w moją stronę, zaczęłam go prosić, by darował mi życie. Mówiłam mu, że jestem niewinna i mała, a on przecież też ma na pewno w moim wieku córkę lub siostrę. Zawahał się, widocznie ruszyło go sumienie, bo powiedział do mnie: kładź się na ziemię i leż cicho. Ja muszę szczelić, aby moi koledzy myśleli, że zabiłem ciebie. Daruję ci życie. To powiedziawszy, szczelił obok mnie i odjechał. Inny przypadek, który mi się przypomina. Proszę Państwa, nacjonaliści widzą dwóch Polaków, którzy pracują na polu. Wysyłają jednego z, ze swoich, który ma rozkaz ich zabić. Ale ten człowiek przychodzi i mówi tak. Powiedział im wyraźnie, mam rozkaz was zabić. Ja strzelam tak, żeby was nie, nie ranić. Ma się, najpierw ma paść jeden, później drugi. Mówi, pod wieczór uciekajcie w kierunku Krzemieńca. I tak się stało. Pani, która mieszka u mnie w parafii, Stanisława Olesińska, opowiada, że w wielkiej zgodzie żyli z Ukraińcami. Jej ojciec był leśniczym w Wiśniowczyku. Ukraińcy byli biedni, także niejednokrotnie pozwalał im brać, proszę Państwa, drzewo z lasu. Ale przyszedł czas wojenny i takim pierwszym ostrzeżeniem była sytuacja, kiedy zmarł dziadziuś. Pochowano dziadka, a na następny dzień ktoś wyciągnął trumnę, dziadka spławił rzeką Styrem, a na trumnie napisał: to dla reszty rodziny.
Proszę Państwa, ojciec jeszcze za, za okupacji sowieckiej uciekł na stronę niemiecką. Był leśniczym, a tak chłopacy byli przez Sowietów prześladowani. Pracował u hrabiego Potockiego w Łańcucie. Natomiast oni mieszkali tutaj. Wydawało się, że nic im się nie stanie, dlatego że żyli zawsze w zgodzie z Ukraińcami, wspomagali ich na różny sposób. I proszę Państwa, znalazł się taki człowiek jak pan Kaczanowski, Ukrainiec gajowy, który obiecał im, że kiedy będą w śmiertelnym niebezpieczeństwie, to on przyjdzie i ich poinformuje. I ona wspominała takie wydarzenie. I to był już bodajże czterdziesty czwarty rok. Mówi, noc z czwartego na piątego maja. Mówi, śnieg, śnieg padał. Godzina druga w nocy ten człowiek wpada do naszego domu i mówi tak, uciekajcie, bo oni już po was idą. A mama zadała tylko jedno pytanie, czy możemy coś zabrać ze sobą? A on mówi, nie, mówi, oni już po was idą. I mówi, że odruchowo matka złapała, na biurku leżał, czy na, czy na stoliku leżał rycerz Niepokalanej. To była jedna, jedyna rzecz, jaką wynieśli z własnego domu. Spieszyli się szybko na stację kolejową, bo tam byli już Niemcy. Odeszli jakieś półtora kilometra, dwa kilometry od swojego domu i usłyszeli, jak do tego domu wpadają granaty. Proszę Państwa, inna bardzo ciekawa historia. Ksiądz grecko-katolicki Michał Szczurowski ze wsi Markowa. W tej wsi był ksiądz rzymskokatolicki. Bardzo się lubili, Mikołaj Ferenc. Kiedy było wiadomo, że zbliża się niebezpieczeństwo, grecko-katolicki pop trzy razy wysyłał swojego diaka do księdza rzymskokatolickiego. Proszę ukryć się u mnie. Przechowam księdza. Ale ksiądz rzymskokatolicki powiedział, nie mogę opuścić moich parafian. Co spotka ich, niech spotka i mnie. Gdy został zamordowany, ten ksiądz grecko-katolicki okazał się prawdziwym bohaterem. Procesji Jordanowej nie urządził. Święcenia wody nie urządził. Odprawił natomiast w święto Jordanu mszę za pomordowanych Polaków. A do swoich parafian Ukraińców powiedział tak. Szkoda mojej trzydziestoletniej pracy. Nie chcę wśród bandytów umierać. I w następnym tygodniu opuścił wieś. To był prawdziwy bohater. I jeszcze jedna rzecz, proszę Państwa. Tę relację można znaleźć w takim opracowaniu Ukraińcy Sprawiedliwi Romualda Niedzielki. Chłopak dostaje rozkaz zabicia księdza. Przychodzi do polskiego księdza i mówi, muszę księdza zabić, bo mam taki rozkaz. Mówi, zabijaj syn, jeżeli ci coś zawiniłem. A on mówi, nie mogę. Przyszedł drugi raz i rozmowa bardzo podobna. Mówi, jeśli musisz mnie zabić, to strzelaj. Nie mogę. I poszedł drugi raz. I następny dzień pożegnał się z rodziną, wzywają mnie. Wyrok na nim wykonali siepacze z organizacji, dlatego że nie zabił polskiego księdza. Proszę Państwa, w tamtych czasach ratować Polaków to było wielkie bohaterstwo. Podobne do tego, jak polskie społeczeństwo starało się ratować Żydów. I wiemy doskonale, że to nie jest zjawisko ogólne, ogólnie masowe, ale trzeba powiedzieć uczciwie, że w ratowaniu ludzi Mówi się, że w uratowaniu jednego Żyda musiało uczestniczyć co najmniej dwudziestu Polaków. Dzisiaj znamy nazwiska kilkuset Ukraińców. Znamy też nazwiska ponad trzystu tych, których zabito za różne formy pomocy Polakom. A były to formy pomocy takie jak ostrzeżenie, ukrycie kogoś, przewiezienie w bezpieczne miejsce. Czasem, proszę Państwa, ofiarowanie nawet ukraińskiego ubrania. Bo bardzo często było tak, że gdy niszczono polskie wioski, gdy zabijano ludzi, gdy wysadzano kościoły, gdy, proszę Państwa, niszczono sady, żeby ludzie nie mieli gdzie wracać, to nie tylko, nie tylko było tak, że niszczono ślady materialne i ludzi, ale jeszcze blokowano drogi. I bardzo często ci Polacy, którzy uciekali przez ukraińskie wioski, to spotykali się z sytuacją, że na przykład przepytywano ich z ukraińskiego pacierza, uciekające dzieci. Czasami strój ukraiński wystarczał, czasami trzeba było kogoś przewieźć pod sianem. W czasie napadu zgubiła się kobieta ze swoimi dziećmi. Ukrainka, która co parę dni chodziła do miasteczka, żeby sprzedać produkty rolne, spotkała ją kiedyś w miasteczku i pod pozorem targowania się o cenę powiedziała: proszę nie wracać, oni tam na panią czekają. Wiele ludzi było takich, którzy przeżyli pierwszy napad, wracali później po swój dobytek i wtedy ginęli. Dwa tygodnie czekali na tą kobietę. Proszę Państwa, widzieli doskonale, wiedzieli doskonale, że ona przeżyła. Dwa tygodnie czekali. Dopiero po dwóch tygodniach ona skinęła jej głową, że może wrócić. Wypadałoby pomału kończyć. Proszę Państwa, trzeba powiedzieć parę słów jeszcze o skutkach. Jakie są skutki? To są przede wszystkim cierpienia tych Polaków, którzy, którzy stracili swoich rodziców, rodzeństwo, braci, siostry, swój majątek. Majątek można w jakimś, w jakimś stopniu odrobić, chociaż nigdy nie wróci pamiątek rodzinnych. Zostaje ta trauma, ale proszę Państwa, ich ból jest jeszcze większy, dlatego że widzą pewną bezradność państwa polskiego, to po pierwsze, po drugie widzą odradzający się nacjonalizm. Jeszcze jedna rzecz. To jest dramat, proszę Państwa, nas Polaków, szczególnie tych, nas też jako społeczeństwa, bo to jest trzeci wielki Holokaust Polaków po zbrodniach niemieckich i sowieckich. To jest w szczególności dramat tych, którzy nie mogą pochować swoich rodziców. To bardzo wychodzi, proszę Państwa, z tych relacji, które oni zapisują. Leokadia Skowrońska. Najpiękniejsze lata, zazwyczaj beztroskiego dzieciństwa i młodości, przeżyłam w nędzy, poniewierce, głodzie, chorobie, ciężkiej pracy. Widziałam rzeczy straszne i tragiczne, niewyobrażalne. Nieraz byłam bliska śmierci. Prosiłam też Boga, by zabrał mnie do siebie, gdyż jestem sama, chora, bezbronna, głodna, pozbawiona miłości rodziców. Niepojęty w swej dobroci Stwórca nie pozwolił zgasić płomienia mego życia. To, że przetrwałam grozę tamtych lat, pożogi krwi, zagłady Polaków, zawdzięczam Bogu Wszechmogącemu. Inna relacja, Irena Gajowczyk. Pisząc te trudne dla mnie słowa, chcę, by dotarły do wszystkich. Nie chcę, by zapomniano o tym, co wyrabiali pozbawieni sumienia rzeźnicy ukraińscy, którzy w niewyobrażalnym bestialstwie przewyższyli stokrotnie N K W D i Gestapo.
Tamci to były organizacje państwowe, powołane do niszczenia przeciwników, a banderowcy, którzy dziś mówią, że walczyli z Niemcami i Sowietami, w tchórzowski sposób wojowali z Bogu ducha winną ludnością cywilną. To jest ze mną, żywym świadkiem, sześcio- i półletnią dziewczynką, którą znali i znali jej ojca i całą rodzinę. Tylko bandyci i tchórze walczą z kobietami i z dziećmi. Tylko zboczeńcy rozpruwają brzuchy i obcinają piersi. A oni w swoich szkołach w Polsce uczą dzieci ukraińskie, że to byli bohaterowie. Jak byłem teraz na Wołyniu, to w międzyczasie w jednej z telewizji ukraińskich puszczono film, proszę Państwa, w którym bohaterem była ukraińska, ukraińska powstańcza armia, a Pola, Polaku, wojsko polskie to przedstawiono jako takie, które, które zgwałciło ukraińską dziewczynę. Jeszcze jedna rzecz. pierwszego września dwa tysiące dwunastego roku pierwsza lekcja w szkołach lwowskich była o U P A. I jeszcze, proszę Państwa, może na koniec, na koniec jeszcze jedna relacja. W, w dalszym ciągu po całych dniach i nocach płakałam i rozmyślałam o tym okrutnym świecie, gdzie człowiek przyciskając nogą leżącego na ziemi innego człowieka, zadaje mu śmierć siekierą i tylko dlatego, że jest Polakiem. Czasami wydawało mi się, że postradałam zmysły i nigdy się nie pogodzę z tym, co się stało. Tutaj może w Mielcu tak nie jest, ale gdybyście Państwo pojechali na ziemię zachodnie, jeszcze żyją ludzie, na których widać ślady deformacji po uderzeniu siekierą. Rany psychiczne są większe. Ludzie boją się munduru, boją się telefonów, proszę Państwa. Przede wszystkim proszę pamiętać, że odebrano im dzieciństwo, a ich późniejsze życie niejednokrotnie było przede wszystkim życiem sierot, czyli było życiem bardzo trudnym w tej powojennej biedzie. Proszę Państwa, wymordowanie Polaków nie przyniosło Ukrainie niepodległości. Gloryfikowana ukraińska powstańcza armia, na szczęście tylko na tej zachodniej części Ukrainy, niestety na tej polskiej, nie przyniosła niepodległości. Natomiast jest zdumiewającą rzeczą, kiedy w czterdziestym czwartym i czterdziestym piątym roku było wiadome, że nacjonaliści wojnę przegrają, że nie powstanie Ukraina, dzieło likwidacji Polaków prowadzili do końca. Dzieło ludobójstwa prowadzili do końca. Do, do pojedynczych mordów na Polakach dochodziło jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, czyli trzy lata po zakończeniu wojny. I proszę Państwa, ostatnia rzecz. Zadaję sobie jeszcze takie jedno pytanie. Yy, jakie to miało skutki jeszcze dla Ukraińców? Proszę pamiętać, że wyrzucenie Polaków paradoksalnie pomogło Sowietom sowietyzować tę ziemię, ponieważ wyrzucono najbardziej patriotyczny element, niejednokrotnie wykształcony i najbardziej świadomy narodowo. To po pierwsze. Po drugie, proszę Państwa, gdybyście Państwo pojechali na Wołyń, to jest to, dla mnie ta ziemia jest jednym wielkim cmentarzyskiem Polaków. Są pola, ale część leży odłogiem. Są pola, gdzie wykopuje się kości. Są, proszę Państwa, yy, widać ruiny kościołów, albo tych kościołów w ogóle nie ma. Te kościoły już po wojnie Sowieci, proszę Państwa, albo zamieniali na magazyny, albo wysadzali w powietrze. Czasami było tak, znałem jeden taki przypadek, gdzie w kościele były złożone trupy i po prostu wysadzono to wszystko w powietrze.
Gdybyśmy popatrzyli na tą Ukrainę, nie rozwiązał się żaden problem. To jest jeden z najbardziej zniszczonych i zdegradowanych regionów Europy. A dzisiaj ta Ukraina, proszę Państwa, przez U P A dźwiga ciężkie brzemię ludobójstwa, z którym chcąc, nie chcąc musi się zmierzyć. I będzie w stanie to brzemię zrzucić i dołączyć do grona cywilizowanych narodów Europy, jak powie o tym pełną prawdę. Dziękuję serdecznie. Proszę Państwa, ja bardzo dziękuję za te oklaski dla Wołyniaków, bo oni naprawdę bardzo wiele wycierpieli.
Dziękujemy naszemu prelegentowi, panu doktorowi, za tą prawdziwe słowa prawdy opisujące tamte tragiczne wydarzenie. Ja chciałbym tutaj poinformować, że pan Józef przekazał mi, że będzie spotkanie dwudziestego czwartego lipca w środę o godzinie siedemnastej tutaj w Kanie z panią Aleksandrą Polewską, najzdolniejszą z młodych aktorek. Opisuje ona, pisze ona książkę na temat świętych wariatów, o ludziach, którzy odeszli od Boga, a potem powrócili. A teraz jak nasza tradycja, tutaj mamy taką tradycję, że zadajemy naszemu prelegentowi pytania. Jeśli Państwo nie... Tak, jeszcze tutaj właśnie, w sierpniu będzie pan reżyser Jerzy Zalewski, ale o terminie poinformuje swoimi kanałami pan Józef. Prosimy o pytania, proszę.
Dziękuję serdecznie, panie doktorze, za tak wspaniały wykład i przybliżenie tematu. No, większość Mielczan żyje też tymi sprawami. Nawet na ostatniej pielgrzymce z Jasnej Góry żeśmy tam temat <clears throat> w autobusie też w jakiś sposób starali się omówić i żeby przybliżyć ludziom ten, ten temat. Ja no, z wielkim bólem, mówiąc o Wołyniakach, którzy zginęli, mam pytanie inne do pana doktora jako znawcy Kresów, bo tak chodzi mi o Litwę. Tam jest dwa rejony zamieszkałe przez Polaków. To jest rejon Soleczni-, Solecznikowski i Podwileński. Osobiście no, tę ziemię kocham, uwielbiam. Na pielgrzymkę dziewięciokrotnie szedłem z Suwałk do Wilna właśnie wśród tych Polaków. Tam ta polskość przedwojenna do dzisiaj została zachowana. Tam są ogródki, są malwy, są inne kwiaty, te, które kiedyś powoje i tak dalej, i tak dalej. Ale wracając do, <clears throat> do rządu litewskiego, który w skuteczny sposób utrudnia Polakom nabycia <clears throat> tam ziemi i nie tylko. No, w sposób dosyć zdecydowany Polacy są tam dyskryminowani. I tak w podświadomości mojej czai się taka myśl, czy aby nie stanie się to, co się stało na Wołyniu. Ja wiem, to są inne czasy, to jest inny już kilkadziesiąt lat później, ale wiadomo, Litwini nas też mordowali w czasie drugiej Ponary i tak dalej.
Czy według pana doktora istnieje taka możliwość, że Polaków na Litwie może spotkać podobny los, jak spotkał tam na Wołyniu?
Proszę Państwa, ja postaram się na wszystkie pytania odpowiadać w miarę krótko i zwięźle, dlatego żeby, żeby Państwo mogli się wypowiedzieć. Ja na Wileńszczyźnie byłem sześć razy i nie ulega wątpliwości, że jest to kraj polski nadal. I Bogu dzięki. Niestety, proszę Państwa, biedą, yy, to znaczy tak, krajem polskim jest Wileńszczyzna. W jakiej części krajem polskim jest jeszcze Grodzieńszczyzna? W znacznej części krajem polskim jest rejon Mościsk, Strzelczysk, tutaj mniej więcej do Gródka Jagiellońskiego. Polaków we Lwowie jest coraz mniej, więcej ich jest w Żytomierzu i Chmielnickim. Natomiast najgorsza sytuacja Polaków wydaje się jest, proszę Państwa, jeśli chodzi o to przetrwanie polskości, niestety na ziemi lwowskiej. Ktoś kiedyś powiedział taką brutalną prawdę, że polskość skończy się we Lwowie za lat trzydzieści, a w Wilnie za lat sto pięćdziesiąt. Dlaczego tak jest? Dlatego, proszę Państwa, że i to miałem okazję obserwować wiele razy. Pamiętam kiedyś taki wyjazd z Wilna, wsiadają dwie dziewczyny, jedna naprawdę bardzo śliczna, byłem wtedy wolny, więc mogłem oko zawiesić. No i popatrzyłem trochę i wiecie, to było takie strasznie ciekawe. Wysiadła na dworcu w Krakowie i podszedł chłopak. Pięć lat na studiach w Polsce to jest wystarczający okres, żeby się zakochać i kogoś poznać. I proszę Państwa, to się kończy w jednoznaczny sposób, oni tam nie wracają już. Natomiast ja powiem tak, Litwini nie połkną wileńskich Polaków, nie ma szans. Proszę Państwa, tamci Polacy mają za sobą doświadczenia i tradycje walk Armii Krajowej, to oni walczyli z Niemcami, to oni wyzwalali Wilno, nie połkną ich. Powiem, nacjonalizm litewski mobilizuje tamtych Polaków i proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, odnieśli największe zwycięstwo w wyborach do samorządu wileńskiego i do, do, do Sejmu Litwy. Mało tego, wiemy doskonale, że mamy ilu? pięćdziesięciu czy pięćdziesięciu jeden europosłów. Jeszcze jest jeden z Litwy. Waldemar Tomaszewski. To warto pamiętać, to jest nadal w ogromnej mierze kraj polski. Proszę Państwa, Litwa jest za słaba, żeby tamtych Polaków połknąć. Natomiast to, co jak gdyby yy, widać gołym okiem, gdzie my mniej więcej jest problem tego zwrotu ziemi, to jest bardzo proste, proszę Państwa. Lit, tak po, po gwoli sprawiedliwości, jeśli byśmy wzięli i tam by się odbyły normalne wybory albo plebiscyt, to ta ziemia prawdopodobnie zagłosowałaby za przynależnością do Polski, bo sześćdziesiąt procent mieszkańców Wileńszczyzny to są Polacy, a osiemdziesiąt procent w rejonie solecznickim. Po gwoli sprawiedliwości. Natomiast Litwini o tym doskonale wiedzą. To jest kwestia zwrotu ziemi. Proszę Państwa, wiemy doskonale, że Ukraina ziemi nie zwraca. Natomiast państwo polskie zwraca dwadzieścia procent, jeśli ktoś potrafi udowodnić, że miał majątek w Małopolsce Wschodniej, prawda? No wiemy doskonale, że tak, jeśli potrafi udowodnić, a przecież ludzie uciekali bez dokumentów. Natomiast tam, proszę Państwa, są rozbieżności duże. Polakom zwrócono bodajże w samym, w rejonie Wilna, chyba czy w samym Wilnie chyba dwadzieścia procent ziemi. Litwini twierdzą oczywiście, że dużo więcej. Natomiast proszę pamiętać, to jest zasadnicza różnica, jeśli komuś nie zwraca się w centrum Wilna, a dostaje ziemię na przykład poza Wilnem. To jest zasadnicza różnica.
Niemniej jednak powiem tak, proszę Państwa, przypomina mi się kiedyś takie yy, kazanie nieżyjącego już kardynała Magiego, wspaniałego Polaka i patrioty. On powiedział coś takiego, mówił o tych wszystkich, prawda, tych różnych zakusach, co przychodzą z zachodniej Europy. Proszę Państwa, myśmy nie takie rzeczy przeżyli. Nie takie rzeczy przeżyli. Powiem Państwu więcej. To jest też swoisty paradoks. Jak, głup, jak głupim trzeba być, żeby zrażać sobie Polskę, skoro Polacy patrolują przestrzeń powietrzną nad Litwą. Proszę Państwa, a jeżeli nagle się okaże, że zagrożenie rosyjskie wobec Litwy będzie realne, to przepraszam, jeśli Litwa zniknie z mapy Europy, kto się za nimi wstawi? Bo powiem szczerze, gdyby przepadła, nie daj Boże, w tej części Europy Polska, to może ktoś jeszcze podniesie jakiś protest. A jeśli przepadnie Litwa? Czy wielcy tego świata, proszę Państwa, albo inaczej, czy bogaci, czy bogaci tego świata umierają za biedniejszych? Albo czy wielcy umierają za małych? Powinna sobie Litwa zadać to pytanie. Niestety Litwa popełnia dokładnie ten sam błąd, co przed, przed wojną. Dokładnie ten sam błąd. Ale proszę Państwa, ta społeczność Polaków litewskich jest bardzo dobrze zorganizowana. I proszę pamiętać, że biedą naszą jest wtedy, kiedy ci Polacy tam, ci Polacy stamtąd wyjeżdżają. To jest nasza bieda. Niestety we Lwowie to jest właściwie tak, że no, prosty przykład. Tak samo, jeszcze wtedy też byłem wolny. Piękne dwie śliczne dziewczyny. Jedna i druga, chyba obydwie mieszkają w Polsce. Co ciekawe, obydwie wracają do Lwowa, obydwie miały ślub w katedrze lwowskiej, obydwie oprowadzają. Ale proszę Państwa, życie jest życiem. Pojawi się dziecko, trzeba znaleźć pracę. I no, taka jest prawda. Rozmawiałem kiedyś z taką rodziną też, która stamtąd wyjechała już w latach osiemdziesiątych. Dlaczego stamtąd wyjechali z Lwowa? Bo pojawił się podstawowy problem. Proszę Państwa, rodzina mieszana to jest problem. Opowiadał mi kiedyś mój znajomy lwowiak. Mówi tak, pytam się go, panie Jarosławie, mówi, pan ma żonę Polkę czy Ukrainkę? On mówi Ukrainkę. Proszę Państwa, jak się ma dwadzieścia parę lat, jak się człowiek zakocha, to się zakocha. I miłość wiele rzeczy tłumaczy, a później się nagle okazuje, jak jest ta Ukraina, prawda, że, że rodziną są Ukraińcy, że jest patriotyzm polski, Ukraińcy. No i mówi tak, no siedzę na takim przyjęciu, a mnie pytają, no to czyj jest ten Lwów, polski czy ukraiński? To jest jakby ktoś zapytał, czyje jest dziecko, ojca czy matki? No i bądź mądry, nie? No i bądź mądry, nie? I odpowiedz na pytanie. I to jest jakby, jak gdyby odpowiedź, może Państwu oddaję głos.
Pan tutaj mówił o takiej rzeczy jak to, że tradycja rzekomo była tam między przy nadawaniu tych imion polskich czy ukraińskich. Nie. Jak Unia Brzeska weszła w życie, to zostało wtedy przyjęte zwyczajowo w ramach Unii Brzeskiej z Kościołem Wschodnim, że jeżeli się z małżeństwa mieszanego rodzi dziecko, to chłopiec obejmuje wiarę ojca, córka wiarę matki. Stąd obejmował wiarę ojca. Na wielu wypadkach było tak, że obejmował narodowość.
I stąd się brało to, że z ludźmi jak się spotykało, kiedyś jechałem sam ze Szczecina jeszcze jak byłem studentem, to lata ponad czterdzieści, grubo ponad czterdzieści lat temu, no jechał człowiek, mówi, u mnie siostra Polka, to znaczy ona w Polsce mieszka, a ojciec w Ukrainie, to ja na Ukrainie, bo jestem Ukraińcem, ale mówimy po polsku, czytamy, my po polsku rozumiemy, zaczął tłumaczyć dalej. I to jest jedna rzecz. Druga sprawa to akcja Nieszpory, która tu była poruszona. Ukraińcy czuli już po prostu gorąco pod stołkiem. I jak to wyglądało? Że chodzili po Lwowie i trzeba się jakoś było chronić, jakby Sowieci przyszli, bo Sowieci byli o miedzę. I teraz prosili o dokumenty. Chłopak wyciągał dokumenty, strzali mu go, bo on miał na przykład dokumenty, dajmy na to Kowalski. A więc nie był już tam jakiś łuk, łuk tam na końcu, tylko był Kowalski, oni tymi dokumentami się chcieli później przed Sowietami jakby wkroczyli, żeby ich nie rozliczyli, bo Sowieci rozliczali nacjonalistów ukraińskich, chociaż im to było bardzo na rękę, jak tu pan powiedział też i słusznie. Ale chcieli sobie dokumenty zatrzymać i stąd taka potem wysłała.